Przed kilkunastu laty, będąc tutaj w tej parafii wikariuszem, miałem okazję tych dwojga, którzy dzisiaj siedzą na ślubnym kobiercu, yy, uczyć wiary, rozmiłować w Chrystusie w przedszkolu na ulicy trzeciego Maja. Dzisiaj już tam przedszkola nie ma. Tam się rozpoczęło to wzrastanie wasze w poznawaniu Boga, Chrystusa i Kościoła. I dzisiaj moja niezmierna radość płynąca z tego, że wielu z was, drodzy młodzi, którzy kiedyś uczyliście się na lekcjach religii, wzrastali w swojej wierze, a dzisiaj kształtujecie swoje życie w oparciu o sakramenty święte i o Pana Boga.
Ja, Krystian,
Ja, Patrycja,
biorę Ciebie, Patrycjo, za żonę,
i ślubuję Ci
miłość
wierność
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
aż do śmierci.